Cześć, to jest Kino na Propsie, a dziś recenzujemy Loopera.
Oh my God!
Looper to był bardzo oczekiwany przez nas film autorstwa mało znanego reżysera, scenarzysty Riana Johnsona, który przenosi w niedaleką przyszłość, gdzie technologia tak poszła naprzód, iż zamordowanie kogokolwiek bez śladu jest zadaniem właściwie niemożliwym.
Tak, kiedy gangsterzy z przyszłości chcą kogoś zabić, po prostu wysyłają go w czasie 30 lat wstecz, gdzie czeka na niego wyspecjalizowany zabójca, zwany właśnie Looperem, który za garść srebra pozbywa się delikwenta. Praca looperów objęta jest klauzulą. Otóż pewnego dnia po drugiej stronie lufy pojawi się ich alter ego z przyszłości, co kończy kontrakt i zamyka tytułową pętlę czasu.
Joseph Gordon-Levitt, stając w obliczu takiego zadania, waha się, w konsekwencji czego jego 30 lat starsza wersja w osobie Bruce'a Willisa ucieka. W świecie looperów niezamknięcie pętli jest wykroczeniem bardzo poważnym, karanym śmiercią, więc postać Levitta, Joe, za wszelką cenę stara się naprawić popełniony błąd, nim nie będzie za późno.
Wbrew temu, co pokazują nam zwiastuny, Looper nie jest filmem wyładowanym akcją. Jest to raczej kino dla myślącego widza.
Jedno drugiego nie wyklucza, co widzieliśmy na przykład w Matrixie, ale reżyser Rian Johnson dysponował raczej skromnym budżetem,
No skromnym tylko budżetem, bo to było 30 milionów bodajże.
więc trudno mu było pozwolić sobie na więcej, na jakiś większy rozmach. Niestety zabrakło też trochę suspensu w tym filmie, więc to, na czym skupia się uwaga widza, to postacie i fabuła.
Przed filmem obawialiśmy się o wystylizowanie Gordona Levitta na Bruce'a Willisa, bo powiedzmy sobie szczerze, obydwaj panowie w świecie rzeczywistym nie są do siebie za bardzo podobni. Jednak z efektu końcowego jesteśmy zadowoleni. Bardzo fajnie wypadają sceny, kiedy Levitt próbuje kopiować takie charakterystyczne cechy mimiczne Willisa. Również sama interakcja pomiędzy dwoma aktorami wypada bardzo fajnie, szczególnie w scenie ich dialogu w barze.
So why don't you do what old men do and die?
Why don't you just take your little gun out from between your legs and do it? Boy.
W filmach science fiction dziury fabularne wyzierają ze scenariusza nad wyraz często, ale Rianowi Johnsonowi udało się wystrzec ich właściwie całkowicie. Looper przykuwa uwagę widza przez cały czas trwania seansu. To niesamowite, jak udało się poskładać do kupy opowieść o podróżach w czasie i ich następstwach, zwłaszcza że w takim przypadku logika bardzo łatwo potrafi zejść na dalszy plan.
Looper nie jest w 100% filmem, jakiego oczekiwaliśmy, jednakże nie jesteśmy właściwie ani trochę rozczarowani. Jest to bardzo dobre kino, które polecamy nie tylko fanom gatunku science fiction. Kino na propsie daje nowemu dziełu Riana Johnsona bardzo zasłużone 8 na 10. Aha, i nie oglądajcie nowego Silent Hilla, bo jest kompletnie do dupy.